Cześć, tu Henrick, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym wideo, w którym opowiem Ci o tym, w jaki sposób możesz zautomatyzować swoją agencję social media. Jeśli jesteś na etapie aktualnie, w którym prowadzisz swoją agencję, masz już w niej kilku, może kilkunastu klientów i zastanawiasz się nad tym, w jaki sposób o wiele szybciej, o wiele sprawniej tą agencję skalować, to to wideo będzie dla Ciebie bardzo cenne. Aktualnie Henrick Media, czyli moja agencja, działa w pełni automatycznie. Co to znaczy? To znaczy, że w momencie, gdym zniknął, gdy mnie nie było, gdym gdzieś wyjechał na jakiś czas, to moja agencja nadal by działała beze mnie, nadal by generowała zysk i dzisiaj Ci opowiem o tym, w jaki sposób ja to zrobiłem, w jaki sposób Ty to możesz zrobić u siebie. Dam Ci bardzo cenne wskazówki, które wprowadziłem do swojej agencji, które możesz wykorzystać w swojej agencji. Także zaczynamy od pierwszego bardzo ważnego punktu, po co w ogóle automatyzować taką agencję. A więc tak, są osoby, które działają samodzielnie, czyli prowadzą swoją agencję samodzielnie, wszystko robią w niej samodzielnie, pozyskują klientów, dostarczają efekty swoim klientom, wszystko robią samodzielnie. I to można powiedzieć, że to są freelancerzy. To są osoby, które wszystko mają na swoich barkach i w pewnym momencie ten czas, kiedy mamy coraz więcej klientów, ten czas zaczyna nam się kończyć i zaczyna nam brakować po prostu mocy przerobowych. I oczywiście są osoby, które dochodzą do tego limitu i mówią, że jest wszystko ok, nie chcą rozwijać się bardziej, mają już pewną, zarabiają pewną kwotę pieniędzy i im to w zupełności wystarczy. I jeśli tak jest, to nie myślisz wtedy o automatyzacji czy o skalowaniu swojego biznesu, tylko po prostu robisz to, co robisz, jest ci dobrze, jest ci wygodnie, masz inne zajęcia, inne pasje, które rozwijasz, a po prostu agencja pozwala ci zarabiać, zarabiać pieniądze, utrzymywać się. To jest w pełni, jakby jak najbardziej w porządku. Są też osoby, które myślą o tym, żeby jeszcze bardziej skalować ten biznes, zarabiać jeszcze więcej pieniędzy, rozwijać jeszcze bardziej swoją firmę. I właśnie dzięki temu, że zaczniesz automatyzować swoją agencję, jesteś w stanie właśnie jeszcze szybciej rozwijać swo-, swój biznes, jeszcze więcej zarabiać pieniędzy. Więc zyskujesz dzięki temu, jak zautomatyzujesz, zyskujesz czas. A jak zyskujesz czas, to jesteś w stanie go właśnie przeznaczyć na to, żeby pracować nad swoim biznesem, a nie w swoim biznesie, jak to było do tej pory. Czyli będąc freelancerem, pracujesz w swoim biznesie. Czyli w pewnym momencie już nie jesteś w stanie po prostu tego biznesu za bardzo rozwijać, ponieważ masz już klientów, którym dostarczasz efekty i oczywiście jeśli jesteś osobą, która dba o jakość usług, dba o zadowolenie swoich klientów, o wspar-, wspieranie swoich klientów, to po prostu brakuje Ci doby, tak? Brakuje Ci czasu, żeby myśleć o tym, jak jeszcze więcej wziąć klientów do swojej agencji, jak jeszcze usprawnić pewne procesy i tak dalej. Więc w momencie, kiedy zautomatyzujesz, automatyzujesz swoją agencję, zyskujesz czas, dzięki któremu możesz pracować właśnie nad swoim biznesem, Nie w swoim biznesie. Czyli dzięki temu, że zautomatyzujesz, jesteś w stanie ten czas przeznaczyć na to, żeby udoskonalić pewne procesy Twojej agencji, udoskonalić na przykład proces pozyskiwania um, tych klientów do Twojej agencji, proces właśnie um, rozmowy z tymi klientami, czy jeszcze bardziej jesteś w stanie ulepszyć um, proces dostarczania efektów dla swoich klientów, dzięki którym, któremu jeszcze Twoi klienci jeszcze będą bardziej zadowoleni. Czy możesz na przykład szkolić swój team, żeby on właśnie o wiele więcej był w stanie tych klientów przyjmować i jeszcze szybciej Twoja agencja dzięki temu będzie mogła rosnąć i więcej zarabiać pieniędzy. Czyli dzięki temu, że zautomatyzujesz swój biznes, jesteś w stanie zyskać więcej czasu, żeby swój biznes o wiele szybciej rozwijać oraz jesteś w stanie zarabiać jeszcze więcej pieniędzy. Także to tak w wielkim, wielkim skrócie, po co w ogóle automatyzujemy swoją agencję. Ten czas, który możesz zyskać, możesz też przeznaczyć na inne projekty, czyli jeśli, tak jak ja na przykład, ja skupiłem się na ten czas, który też zyskałem, skupiłem na, to, na tym, żeby pomagać, edukować właśnie takie osoby jak ty, które chcą rozwijać swoją agencję, właśnie w tym, w rozwijaniu swojej agencji. Więc to jest mój drugi projekt, na, na którym przeznaczam swoją uwagę i dzięki temu, że mo- moja agencja działa automatycznie, jestem w stanie teraz właśnie tworzyć wideo na YouTube'a, tworzyć content w social mediach, właśnie tworzyć kurs online, czyli ten kurs, który stworzyłem właśnie Z S A, to dzięki temu właśnie, że mam, mam pewne rzeczy już zautomatyzowane, pewne procesy już mam gotowe. Mój team właśnie pracuje teraz, pracuje teraz w agencji i działa, dostarcza efekty naszym klientom, pozyskuje klientów, a ja teraz ten czas jestem w stanie przeznaczyć na rozwijanie swojego drugiego projektu, którym jest właśnie kurs Z S A. Więc to też jest właśnie dodatkowy, dodatkowy jakby dodatkowe źródło, dzięki któremu jeszcze więcej zarabiam łącznie, sumując moje biznesy dwa, jestem jeszcze więcej w stanie zarabiać pieniędzy. Także ten czas naprawdę możesz przeznaczyć na bardzo fajne rzeczy, więc dlatego ja postanowiłem automatyzować swoją agencję i przede wszystkim automatyzacja niech się nie kojarzy Ci z tym, że spada jakość tych usług. Nie. Automatyzacja właśnie polega na tym, żeby automatyzacja, automatyzacja, którą ja stosuję, ma na celu, ma na celu zyskanie więcej czasu, żebym mógł zyskać więcej czasu, żebym mógł pewne rzeczy jeszcze bardziej usprawnić, ale nie kosztem spadku jakości usług czy efektów naszych klientów. To jest jakby numerem jeden dla mnie, więc ja zawsze będę dbał o to, żeby moi, e, moi klienci mieli jak najlepsze efekty, więc nie, nie myl tego automatyzacji z spadkiem jakości usług. Często te osoby właśnie, niektóre osoby tak sobie myślą, że jak automatyzujemy pewne rzeczy, to, to spada też jakość e, usługi. Tak nie jest, więc nie idziemy w tym kierunku. Dobra, kolejna sprawa, od czego w ogóle zacząć automatyzację?
Od czego zacząć automatyzację? Przede wszystkim pierwsza sprawa, od której powinieneś zacząć, to jak najbardziej powinieneś uszczuplić swoją agencję. Czyli zadaj, zadaj sobie pytanie, jakie na przykład usługi mogę jeszcze bardziej, mogę jeszcze bardziej to uszczuplić, które usługi mogę usunąć w swojej agencji, które wykonuję na co dzień, które zabierają mi mnóstwo czasu, ale koniec końców nie dostarczają moim klientom jak najlepszych efektów, czyli to, na czym im najbardziej zależy. Czyli które usługi mogę w swojej, ze swojej oferty usunąć. Ja tak właśnie też miałem w, u siebie. Na początku wykonywałem bardzo dużo usług, ale z czasem zacząłem coraz więcej tych usług, e, tych usług różnych usuwać z mojej oferty i skupiłem się na tym, która usługa da moim klientom jak najlepsze efekty. I zacząłem skupiać się tylko na tej jednej usłudze, żeby opracować tak tą jedną usługę, żeby móc dostarczyć moim klientom jak najlepsze efekty, żeby oni byli zadowoleni, ale z kolei, żeby po prostu wszystko się spinało i działało jak najsprawniej, ale też jakbym, żebym mógł po prostu robić jak najmniej w swoim biznesie, tak? Ponieważ jeśli robimy coraz mniej w swoim biznesie, ale nie kosztem, spadkiem jakości usług, to jesteśmy w stanie o wiele szybciej ten, ten biznes skalować, o wiele szybciej jesteśmy w stanie um, dostarczyć efekty naszym klientom, o wiele szybciej jesteśmy w stanie, o wiele więcej jesteśmy w stanie pozyskiwać tych klientów, ponieważ jeśli robimy mniej, ale dostarczamy świetne efekty, to jesteśmy w stanie mieć, mieć więcej jeszcze mocy przerobowych, żeby przeznaczyć je na kolejnych klientów. Więc musisz uszczuplić swój, swoją agencję, zadać sobie pytanie, co mogę wyeliminować w swojej agencji, które zadania, które rzeczy jeszcze mogę usunąć, na przykład mm, pozyskiwanie klientów. Wiem, że wiele osób na przykład mm, przeznacza mnóstwo czasu na tworzenie codziennie postów na Instagram, czy tworzenie kontentu gdzieś tam na Facebookach, tworzenie stron internetowych i tak dalej. I to nie daje im tak, tak naprawdę tak dużo klientów, jak im się wydaje. A na przykład strategia, dzięki której możesz pozyskać tych klientów, na przykład odzywając się do nich bezpośrednio i mówiąc im o swojej ofercie, o tym, w jaki sposób możesz im pomóc, jest o wiele skuteczniejsze, więc warto po prostu przeznaczyć swój czas na takie zadania, które, dzięki którym ty o wiele szybciej tych klientów jesteś w stanie pozyskiwać. Przeznaczasz na to mniej czasu, ale efektywność tych, tych działań jest o wiele większa. Więc kolejna sprawa właśnie. Jakie metody pozyskiwania klientów są u mnie w mojej agencji najlepsze? Skup się po prostu na tej jednej, maksymalnie dwóch metodach pozyskiwania klientów.
Uszczuplenie tych usług, które wykonujesz w swojej agencji, czyli zadaj sobie pytanie, które usługi mogę wyeliminować w swojej agencji, które nie są tak ważne, aby moi klienci byli zadowoleni. Kolejna sprawa, o, o czym mówię bardzo często, czyli nisza. Dobór niszy też jest bardzo ważny, czyli w momencie, kiedy już wybrałeś tą, tą jedną niszę, w której chcesz działać, chcesz się w niej wyspecjalizować, to jest Ci o wiele łatwiej później właśnie dostarczać efekty swoim klientom i pewne procesy, pewne zadania, które wykonujesz u swoich klientów, jesteś w stanie duplikować i też wykonywać to u kolejnych klientów. Czyli przykładowo u nas, jeśli mamy już swoją jasno sprecyzowaną niszę, w niej chcemy być ekspertami, chcemy się w tym wyspecjalizować i teraz przychodzi do nas klient, którego już wiemy, jak obsługiwać, wiemy, jaka strategia reklam na Facebooku będzie działała u tego klienta najlepiej, to teraz tę strategię reklam nie musimy za każdym razem, gdybyśmy mieli inne nisze w swojej agencji, nie musimy za każdym razem zastanawiać się nad tym, czy co zadziała u tego klienta, co zadziała u tego i przez to tracimy czas, tylko po prostu te strategie duplikujemy u różnych naszych klientów, więc dzięki temu nasi klienci są zadowoleni, mają efekty, ale my też jesteśmy w stanie o wiele więcej tych klientów obsłużyć dzięki temu, że pewne rzeczy duplikujemy u różnych, u kolejnych klientów. Więc to jest właśnie fajne, jeśli masz jedną niszę, jesteś po prostu o wiele szybciej w stanie pewne rzeczy właśnie przyspieszyć w swojej agencji, pewne, pewne zadania, które wykonywałeś na co dzień. Więc jedna nisza naprawdę fajnie, ponieważ duplikowanie jest o wiele prostsze wtedy i dostarczenie efektów dla swoich klientów też o wiele prostsze. Dobra, to właśnie było odnośnie tego, od czego, od czego zacząć. Kolejna sprawa, dokumentowanie, czyli dokumentuj wszystko, co wykonujesz w swojej agencji. Czyli jeśli teraz działasz samodzielnie, to zacznij już od tego, żeby właśnie dokumentować wszystko, co na co dzień wykonujesz, każdy krok, czy pozyskujesz klientów, zacznij dokumentować, co krok po kroku wykonujesz w swojej agencji. W jaki sposób tych klientów pozyskujesz. Otwórz sobie notatnik Google'a, czy dokumenty Google'a i zacznij krok po kroku, punkt jeden, punkt dwa, punkt trzy, punkt cztery, wypisywać, rozpisywać sobie krok po kroku, co wykonujesz, w jaki sposób pozyskujesz tych klientów, w jaki sposób z nimi rozmawiasz, w jaki sposób później prowadzisz rozmowę z tymi klientami. Możesz takie rozmowy nagrywać na początku dla siebie, żeby móc jeszcze bardziej poprawić swój warsztat rozmów ze swoimi klientami, ale później w kolej-, później w następnych etapach jesteś w stanie te filmy pokazywać dla, swoi-, dla swojego teamu, dla osób ze swojego teamu, aby osoby z twojego teamu mogły nauczyć się na konkretnym przykładzie, zobaczyć, w jaki sposób ty rozmawiałeś ze swoimi klientami i teraz one będą mogły to po prostu duplikować i będą mogły zostać o wiele szybciej wdrożone w ten cały proces, w jaki, w jaki sposób działa twoja agencja. Dostarcz efekty swoim klientom, tworzysz reklamy na Facebooku, zacznij to też dokumentować, zacznij nagrywać, zrzut ekranu, krok po kroku, w jaki sposób tworzysz reklamę dla swoich klientów, co krok po kroku robisz, aby to też właśnie dzięki temu, że nagrałeś, masz to już przygotowane, będziesz mógł w przyszłości o wiele sprawniej, o wiele szybciej to oddelegować dla swojego teamu. Czyli po pierwsze, musisz to uszczuplić jak najbardziej swoją agencję, wyeliminować wszystkie rzeczy, które wykonujesz na co dzień w swojej agencji. Po drugie, musisz właśnie dokumentować wszystko krok po kroku, co wykonujesz w swojej agencji. Dobra, kolejna sprawa to już zacznij myśleć o tym, jakie są Twoje mocne cechy, jakie są Twoje słabe cechy. Oczywiście warto pracować nad swoimi mocnymi cechami, na tym się skupić, ale też warto znać swoje słabe strony, rzeczy, których nie lubisz wykonywać za bardzo lub w których jesteś słaby, aby móc po prostu później znajdować osoby, którym będziesz mógł te zadania, których Ty nie lubisz wykonywać, których Ty jesteś słaby, mógł im oddelegować po prostu w przyszłości. Także już zacznij o tym myśleć. I teraz przechodzimy do, przechodzimy do delegowania. I żeby zdelegować, trzeba zrozumieć, na czym polega cały model zdalnej agencji, z jakich się składa, składa systemów. Najprościej mówiąc, model zdalnej agencji składa się z dwóch systemów. System pozyskiwania klientów i system dostarczania efektów. Dostarczania efektów dla naszych klientów. Czyli to są dwa systemy. I cała agencja opiera się na tych dwóch systemach, czyli pozyskujemy tych klientów, dostarczamy im efekty, znowu pozyskujemy tych klientów, dostarczamy im efekty. I teraz, kiedy mamy już taki zrzut właśnie, jak ta cała agencja wygląda, warto sobie zadać pytanie, który z tych systemów na samym początku idzie Ci najlepiej, w którym czujesz się najlepiej. Ja osobiście, gdy, e, gdy właśnie myślałem o oddelegowaniu pewnych zadań swojej agencji, myślałem o tym właśnie, w czym ja jestem dobry, co mi sprawia największą przyjemność i moje cechy osobowości są takie, że ja uwielbiam kontakt z ludźmi. Ja uwielbiam sprzedaż, ja uwielbiam rozmawiać z ludźmi. Jestem osobą ekstrawertyczną, więc dla mnie rozmowy z ludźmi przez telefon czy na kam- przez kamerkę, bo tak właśnie działa zdalna agencja. Nie spotykamy się na żywo, nie jeździmy na żadne spotkania, tylko wszystko robimy zdalnie. I mi w tym wszystkim wychodzi, to wszystko właśnie idzie bardzo fajnie i czuję się w tym naprawdę bardzo dobrze, więc pierwszą rzeczą, o której, o której myślałem, to jest dostarczenie efektów dla naszych klientów. Ja oczywiście, Na samym początku tworzyliśmy posty dla naszych klientów, więc oddelegowałem właśnie to zadanie, czyli tworzenie różnych, różnego kontentu dla naszych, naszych klientów, posty na Instagram, posty na, fej-, na Facebooka. Aktualnie teraz nie tworzymy postów dla naszych klientów. Aktualnie teraz właśnie to też jest jedno z tych zadań, które postanowiłem wyeliminować, czyli to, co mówiłem właśnie wcześniej o uszczupleniu swojej agencji, czyli usunąłem taki, to zadanie i skupiliśmy się na reklamach na Facebooku, czyli aktualnie dostarczamy efekty dla naszych klientów poprzez reklamy na Facebooku i Instagramie. I to zadanie, ja oczywiście na początku to wszystko robiłem samodzielnie, ale pomyślałem sobie o tym, dobra, okej, w tym, ten system ogarniam, idzie mi ogarnianie tego systemu znacznie lepiej, więc teraz muszę pomyśleć o tym, w jaki sposób mogę, e, mogę oddelegować właśnie to zadanie. E, I wtedy właśnie zacząłem myśleć o tym, żeby ok, oddelegować dostarczenie efektów dla naszych klientów i wtedy właśnie zjawił się Matt, który przejął właśnie, e, przejął właśnie to zadanie, czyli teraz Matt jakby zajmuje się, nie jakby tylko, zajmuje się e, dostarczeniem efektów dla naszych klientów, tworzy kampanie reklamowe. Ja oczywiście wcześniej w tym wszystkim czułem się też ok, robiłem to, e, jestem w tym dobry, potrafię robić reklamy, potrafię robić różne właśnie tunele i tak dalej, a to nie jest coś, co mnie po prostu jara, co sprawia, że jest, jest mi z tym dobrze, mógłbym siedzieć godzinami dziennie i to robić, tylko właśnie pomyślałem o tym, ok, w sprzedaży jestem, czuję się dobrze, lubię sprzedaż, lubię rozmawiać z klientami, to skupię się na początku na tym, czyli to wykonywałem ja, a dostarczenie efektów, czyli tworzenie reklam na Facebooku i Instagramie postanowiłem oddelegować. Czyli pierwsza, pierwsze, pierwsze delegowanie, pierwsza osoba do Twojego teamu to powinna być osoba, która uzupełnia Twoje słabsze strony lub po prostu uwielbia robić te rzeczy, te zadania, których Ty nie lubisz robić, robić na co dzień. Także tworzenie reklam, analizowanie tych reklam, sprawdzanie, optymalizacja, targetowanie i tak dalej. Wszystkie te rzeczy robi, robił Matt. Ja zajmowałem się pozyskiwaniem klientów i sprzedażą, więc tak pewne, do pewnego momentu nasza agencja właśnie działała. Można powiedzieć, że ona była wtedy półautomatyczna, czyli pewne zadania były oddelegowane. Ja już nie martwiłem w ogóle kampaniami reklamowymi. Ja byłem odpowiedzialny za sprzedaż. I od jakiegoś czasu postanowiłem właśnie oddelegować to zadanie, które wykonywałem w swojej agencji, czyli pozyskiwanie klientów. I teraz to zadanie w naszej agencji, za to zadanie w naszej agencji jest odpowiedzialna Paulina i ona teraz pozyskuje klientów, zajmuje się sprzedażą, Matt zajmuje się dostarczeniem efektów dla naszych klientów, więc w taki sposób właśnie działa automatycznie nasza agencja. Jest, są pozyskiwani klienci, jest sprzedaż, jest dbanie o tych klientów, jest dostarczanie im efektów.
I w taki sposób cały czas ta agencja jakby działa i to jest właśnie ta automatyzacja tej e, agencji. Tak aktualnie działa moja agencja. Ja siebie stąd wyciągnąłem i ja teraz właśnie dbam o to, żeby pewne rzeczy udoskonalić, czy skupić się na e, innych projektach. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że to wideo było, było dla Ciebie bardzo wartościowe. Jeśli tak, to bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym tygodniu. Jeśli mnie nie będzie w kolejnym tygodniu, będzie materiał wideo, to znaczy, że zacząłem pracę nad udoskonaleniem swojego kursu Z S A i planuję zniknąć na kilka, kilka, kilka tygodni, może miesięcy. Chcę po prostu udoskonalić jeszcze bardziej swój kurs. Mam teraz czas, żeby właśnie pracować nad, nad takimi rzeczami, nad udoskonaleniem procesów w swojej agencji, nad udoskonaleniem swojego kursu. Agencja jest zautomatyzowana, więc ja mogę po prostu skupiać się nad skalowaniem swojego biznesu, nad rozwijaniem go, nad innymi, nad innymi produktami w swoim biznesie. Więc tak to wygląda. Jeśli to wideo było dla Ciebie wartościowe, masz pytania, śmiało zostaw lajka, skomentuj to wideo. I co? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Hej!